Panie i panowie, czy wiecie już o tym, że istnieją atomowe baterie wielkości centa, za pomocą których nasz laptop może na jednym ładowaniu wytrwać pół roku? Bateria wykorzystuje energię atomową i jest używana przez wojsko oraz NASA. Ciekawe, czemu nie dadzą tego normalnym ludziom? Może byłoby nam zbyt dobrze, no nie. Nie trzeba byłoby ładować laptopa co 3 godziny. Ale nie, oni to trzymają dla siebie i jak minie 50 lat, to nam rzucą to jako najnowszą nowinkę technologiczną, ale oczywiście oni sami już będą mieli baterię, która będzie wielkości główki od szpilki i nie będzie twój laptop wymagał nigdy już ładowania, ale taką baterię możesz dostać za kolejne 50 lat. Nie myśl sobie, że ją dostaniesz, ha ha ha. Bądź grzeczny i czekaj jak wierny piesek, a może coś ci skapnie z wojskowej technologii. O, zapomniałem powiedzieć, że handlowanie z kosmitami odbywa się już od wielu, wielu lat i takie rzeczy jak darmowa energia, potocznie nazywane free energy, jest znane już od około 1920 roku. Mówię mniej więcej, bo sam dokładnie nie wiem, ale z tego, co się dowiedziałem, to mniej więcej to tak wygląda. Ciekawe jest to, że jakby dali nam tą technologię, to większość państw upadłaby, jak na przykład Rosja. Czemu akurat Rosja? No dlatego, że ma duże zyski ze sprzedaży ropy naftowej, a co stałoby się, jakby już jej nie sprzedawałaby? Ano to, że nic nie wpływałoby do budżetu. O ja, ale szkoda. Chyba państwa zapomniały, po co są. Państwo jest dla ludzi, którzy je tworzą, a nie odwrotnie, chyba że się mylę. Zresztą za fajnie ludziom byłoby, gdyby tak mogli mieć włączony cały czas komputer i nie płacić za prąd, no nie. Można by na noc zapuszczać torrenta i nic nie płacić za to ani złotówki. Ale oczywiście ta technologia jest tajna, a wszyscy, którzy spróbują ją ujawnić, zostaną zabici. No bo muszą być zabici dla bezpieczeństwa narodowego. I tutaj jest dużo prawdy, bo jakby to wyszło na jaw, to jak mówiłem, większość krajów podzieliłoby losy Rosji, hehe. Rządy muszą wiedzieć, aby od czasu wypuścić jakiś w cudzysłowie superhit, aby ludzie myśleli, że dostajemy wszystko co najlepsze. A prawda jest taka, że dostajemy jedynie odpady. Te komputery, które teraz mamy, to jest totalny złom. Internet to samo. Jedyne dobre jest w tym to, że jakoś możemy stworzyć jedność i porozumiewać się w łatwy i szybki sposób ze sobą. Ale myślicie, że ci, co pracują nad czarnymi projektami, używają komputerów, jakie my znamy? Oczywiście, że nie. Oni możliwe, że nawet nie używają komputerów. Jak mówiłem, dostajemy jedynie odpady, a ludzie się cieszą, jak wychodzi jakaś na przykład nowa karta graficzna w 40-nanometrowej technologii i mówią, że to przełom. Śmiech na sali. Jak wychodzi nowy sprzęt komputerowy, to zamiast czuć się lepiej, to czuję się gorzej, bo wiem, że to śmiecie. Ale jak mówił Cypher w Matrixie, że niewiedza jest błogosławieństwem. Lepiej nie wiedzieć pewnych rzeczy, bo wtedy jest łatwiej żyć. Lepiej nie zadawać za dużo pytań, bo kolorowy świat, w którym żyjemy, nagle straci kolory, bo wyjdą prawdziwe jego barwy, czyli świat pełen kłamstwa. A kłamstwo nie jest ładnym kolorkiem, bo to odcień brzydkiej szarości i nie jest fajny ani ładny. Czasem lepiej jest nie wiedzieć i nie oglądać za dużo ciekawych filmów, bo jeszcze zbyt dużo się dowiesz i dostaniesz depresji. Każdy normalny dostałby depresji, jakby dowiedział się, że jest 140 pierwiastków, a nie 105, jakie my obecnie znamy. Że jest coś dużo twardszego od diamentu i tak dalej.
Że to wszystko mogłoby być już dawno dostępne dla całej ludzkości. Że moglibyśmy wyleczyć wszystkie choroby i całkowicie pozbyć się głodu na świecie. Ale problem polega na tym, że nie można zlikwidować głodu, bo jak to zrobisz, to kto będzie pracować za żałosne stawki w kopalni, aby wydobyć krzem na twój procesor w kompie? Takie prace są rezerwowane dla ludzi, którzy nie mają wyjścia. Muszą iść do niewolniczej pracy, aby mieć co jeść, bo jak nie pójdą, to będą głodować i umrą. Ale są ludzie, którzy się szczycą tym, że dają tym ludziom pracę. Są z siebie dumni. No brawo, daliście ludziom pracę za głodowe stawki, jak w Chinach. Brawo, ale jesteście miłosierni. Cóż za miłość przez was przemawia. Godne pożałowania. Aby coś zmienić na świecie, musimy ukazać całe kłamstwo, jakie istnieje obecnie. Miej umysł otwarty, bo kłamstwo i obłuda jest wszechogarniająca.